Moi drodzy, widzę, że wielu z was jest zranionych w sercu. Wielu szuka pocieszenia w sztywnych ramach umysłu, w zasadach, w nakazach, w zakazach, w ścisłych terminach i ustaleniach. Wielu próbuje wytłumaczyć, wyrazić siebie za pomocą logiki, a zapomina o swoim sercu, jakby ono nie istniało. Uwięziliście swoje serce w pułapce umysłu. Daliście mu jasne granice, których przestrzegacie, by tylko nie dać mu głosu. Ukryliście swe rany głęboko, przykrywając je wiedzą i zasadami. Sami już ich nie widzicie i nie chcecie widzieć. Moi drodzy, to intencja jest tym, co stoi za energią waszych słów i czynów, a nie słowa, jakich używacie. Moi drodzy, widzę wasze zranione, zagubione serca i jest mi z tym ciężko. Chciałbym wam pomóc. Chciałbym, byście zobaczyli światło, byście zrzucili kamienie, jakie w sobie nosicie, zerwali łańcuchy, które was trzymają w niewoli umysłu, ego, własnych lub cudzych poglądów, przeżytych traum. Rozumiem, że to jest wasz grunt i gdyby go nie było, bylibyście zagubieni i niepewni. Wiedzcie jednak, że grunt ten jest jak sztuczna wyspa. Jest stworzony przez człowieka w obronie swojego małego terytorium. Chrystus zaprasza was, byście zeszli ze swojej wyspy i podążali za Nim po wodzie. Tak, po wodzie. Tam nie możecie już polegać sami na sobie. To jest miejsce, gdzie musicie polegać na Nim i Jego prowadzeniu. Tam, gdzie nie możecie już liczyć na siebie, gdzie musicie wierzyć, że to On was prowadzi. Tam, gdzie jest prawdziwa obfitość i prawdziwe życie, a nie sztuczne, samotne życie na wyspie, wyspie ja. Moi drodzy, macie wolną wolę i to wasze odwieczne prawo. Nikt wam tego prawa nie zabierze, a Chrystus was tylko zaprasza. Zaprasza was każdego dnia do życia w obfitości i prawdziwego błogosławieństwa dla was i waszego otoczenia. To nie jest narzucanie, to subtelne zaproszenie cichym głosem, który na co dzień ginie w hałasie świata.